No witam serdecznie w nie kolejnym odcinku, tylko odcinku w sumie to pierwszym, ponieważ Ela nadal jest, jej zapis jest tam pokopany. Czekamy na naprawę, już wiem, co jest, zaraz wam powiem, co tam się dzieje, dlaczego tak w tej kuchni mi laguje przeokrutnie. A teraz powiem wam, co to za pani. Weź, zdejmij ten kask, tu jesteśmy chyba bezpieczni. No właśnie, to jest, proszę ja was, Grażyna, Grażyna Paciaciak, siostra Edka. Pamiętacie Edka z Riverside? To jest jego siostra. <laughs> Pracownik budowy, pacyfistka, ta, no cechy ma standardowe, nic nie dodawałem, zręczność, mechanik amator, gra w baseball, zorganizowanie i mocna jest. 15, no całkiem, całkiem spoko. Żyjemy 8 dni, 277 zombie, także nic się szczególnego nie działo. Poza tym, że ja ją powołałem do życia w Echo Creek. I zaraz wam pokażę, co ja tu robię i po co ja tu robię. Dobra, zapauzuję sobie. Tutaj się pojawiłem. Tutaj była moja baza, taka powiedzmy sobie tymczasowa. Tu sobie połaziłem, pozwiedzałem, połaziłem. Tu znalazłem krowy, owce, tu są kury, tu, ale tu kur nie brakuje, bo tu jest farma, ferma. I tak sobie miałem dwie postacie w West Point z ambitnym planem, ale niestety wpadłem w pułapkę zbieractwa i żyją te postacie, ale już nie będę nimi grał. Grażyną też zacząłem wpadać w tą pułapkę, w sensie takim, że zbieram ile mogę, a potem i tak tego wszystkiego nie zabiorę, nie? I samochód będzie przeładowany, ja będę się irytował, że nie wiem, co mam zabrać. Więc postanowiłem czwartego czy piątego dnia, czwartego chyba, wyruszyć na poszukiwanie ciężarówki, nie? Tej z moda. Tu sobie jechałem, tu sobie jechałem, nigdzie nie wychodziłem, tylko po prostu jeździłem. Tu chwilę się potłukłem gdzieś, tu chwilę tam, bo chciałem ten budynek zobaczyć, ale tu chyba mi się taka horda wylała z tego, że <laughs> dałem sobie spokój. I tak se na chybił trafił, jechałem, jechałem. Tu się pomyliłem, chciałem jechać tędy, nie? Bo tu jakieś parkingi, tu jakaś strefa przemysłowa jest, nie? Jest napisane, nie ma. No i tu sobie przyjechałem tędy i tak sobie jechałem, jechałem. To już nieaktualne. Tutaj trafiłem bandę królików. <clears throat> Tu o. Tutaj mam zaznaczone, że droga do Echo Creek, nie? I tu sobie jechałem, jechałem i zaczęło tutaj masa zombie, ale część wylądowała na masce poprzedniego samochodu, bo to już jest kolejny mój. I tak sobie jechałem i sobie dojechałem tutaj, do tego miejsca. I słuchajcie, zakochałem się. Aha, bo powiem wam jeszcze tylko jedną rzecz. Jaki miałem plan? Kiedyś jak grałem Edkiem, miałem w planach zbudowanie sobie bazy w Fallas Lake, czyli tutaj, nie?
Pokaż mi ten, nie ma tego, jest, Fallas Lake, nie? Patrzcie, pokazuje mi gazetkę. O kurde, a mogę to kliknąć? I ja nie wiedziałem. <gasps> Ale bajka. No to trzeba będzie wszystkie gazetki oglądać. No dobra, nie wiedziałem o tym. I tu miałem sobie zrobić bazę. Nie tu, już się zgubiłem, tak? Fallas Lake, Fallas Lake, tu. Tu na stacji albo to w którymś student. Ja tutaj dom Edkiem oglądałem, no to wygląda jak wiadomo co. I po to właśnie była mi ta ciężarówka, ale skoro zabłądziłem, i mimo że mam odkrytą mapę, to zabłądziłem i przyjechałem tutaj, to stwierdziłem, że to jest genialne miejsce na to, żeby sobie tutaj pograć. Bo ja tego rejonu nie znam, tutaj nie byłem, nigdy nie byłem w tym mieście, a to jest Irvington. Nie wiem, albo Ekron, albo Irvington ma jakąś masakryczną populację zombie, no zobaczymy. I przyjechałem tutaj. I teraz przejdziemy się, pokażę wam, patrzcie, no dwa jeziorka. Genialne jest to miejsce. Trochę walki tu oto było. Wiecie, skąd tą pałeczkę mam? Za domem. Tu chodziłem sobie ze zbieractwem i ją znalazłem na... Bo tu jest strefa, tu jest niby las, ale tu jak się wejdzie, to jest miasto. I w mieście, o właśnie, i w mieście można znaleźć takie rzeczy. Ja nie wiedziałem. Mam pałeczkę. Przetyraną, ale już klej mam znaleziony do drewna, także dobra. Tylko muszę wziąć ten oto worek, bo to są moje rzeczy. To są moje rzeczy kuchenne, nie? Tak, tutaj te króliki niektóre są zleżałe, niektóre zgniłe, niektóre jeszcze świeże, ale zaraz to wszystko pognije, ale ja to przerobię jak nie do kompostu. Patrzcie, jaki fotel bujany. Domek jest przegenialny. Strasznie mi się podoba, nie można się bujać. I tak. Tu od razu na dzień dobry stary piec. Tu będzie mój magazyn podręczny. Idź chciałaś, tak? Idź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli regał, skrzynię, skrzynię, regał. Elegancko. Tak, tutaj do kuchni. Kuchnia również będzie przemodelowana, Ty masz jedzenie, masz, no to masz, jedz to całość. Tak, i teraz ja zaraz skupię, zaraz pokażę wam ten dom. I stąd będę sobie działał. Od razu mówię, że o matko, to już dobra, przerzućmy to do lodówki, to co świeże, zgniłe, to zamroźmy, bo tego na razie nie będziemy. Z tego będziemy korzystać. To do zamrażarki. Tu już mam otwarty słoik brokułów i na 41 nie dało się odzyskać zakrętki. Tu już się da, co mnie cieszy. Nie wiem, czy ja dam ze zgniłego mózgu wyciągnąć.
Nie. Ale czaszka została. Po co mi ta czaszka? Nie wiem. Dobra. Tak, lodówka, lodówka. Tu gdzieś znalezione, to z domu weź. Świeży, to odłóż, odłóż. Ten nawet przygotowany, no a ten do zamrażarki na potem. Dobra, te głowy też zamrożę, a to są zgniłe i karaluch tu. Dobra. No, poodkładałeś, poodkładałaś. Patrzcie, piękny, przecudny taras. Bałem się, że mi tutaj jakieś tałatajstwo nie... Strefa upraw, proszę ja was. Tu pewnie stanie agregat, idealne miejsce. Może nawet zabudować. Dobra, wyrzuć te zgniłki. Jak będziemy mieli kompostownik, to się tutaj to zrobi. Okej, i teraz tak. Tu jest kuchnia do Nie siadaj, nie siadaj. Dobra, zamkniesz, zamkniesz. Tu jest kuchnia do przemodelowania, bo ta lodówka stoi w fatalnym miejscu. Co tutaj dalej mamy? Składzik. Zobaczymy, co tu będzie. Tutaj co? Książki. Chyba coś tam wkładałem, nie wiem. Tu jakaś jadalnia. Tu mamy pralnię. Tu jest łazienka. Piękne miejsce, naprawdę. Tu telewizor stał, ale go przyniosłem do kuchni, bo jak gotuję, to... I tutaj już nic nie ma. Dobra, piwnicy nie znalazłem, nie. Góra jest też fajna. I tak, tu jest fajne to, w tej łazience jest fajne to, że tutaj... Nie, nie tutaj, w jej sypialni, jak wyjdziemy, tu jest daszek, więc nad zlewem w kuchni będę mógł beczki sobie pobudować, także tutaj ona śpi. Jest ten. Dobra, i teraz tak, tutaj co, nie pamiętam. Aha, toaleta kolejna. Kolejna sypialnia. Nie wiem, co tu będzie, ale coś na pewno się wymyśli. No a tu jest wejście na górę. Na strych ja mogę zejść, ale nie umiem wejść mogę, ale nie umiem zejść. Aha, bo ja teraz gram na kopii save'a, dobra, bo zaraz wam wstawię kawałek filmu. Dlaczego to jest kopia, a nie mój oryginalny? Ja zmienię nazwę, usunę tamten i będę grał dalej tutaj, nie? Bo nic się nie stało. Także nie mogę zejść. Spadła raz, dostała tam obrażenia, na szczęście nie złamała nogi i boję się tam wchodzić, więc ja może zrobię później jeszcze raz backup save'a i spróbuję ogarnąć to schodzenie, bo tam jest fajne miejsce. Naprawdę, ja nie wiem, czy ja tu zaglądałem. Chyba tak. Wiem, że może niekoniecznie. Dobra, i tak. To ja teraz ją położę, że tak powiem, spać. Najadłaś się, najadłaś się. Palić chcesz? Nie, ale żebyś mi się nie obudziła w nocy. I tutaj wstawię wam pewnego testa. To widzimy się za chwilę. Dobra, Grażyna, pełna koncentracja. Wchodzisz. Pożerz mordę. Działa.
Działa. Heh. Szkoda, że nie ma żadnego wnętrza, ale działa. Wyjdziemy. Get out from RV. Działa. Dobra, a jak wejdę jeszcze raz, będzie zapalone? O kurde, szacun. Heh. Fajnie, dobra. Zaraz opowiem, co trzeba zrobić, żeby to działało. Okej, mamy kolejny poranek. Testy, jak widzieliście, wypadły, tego nie możemy użyć. To możemy liście winorośli, pomidor też ze zbieractwa oczywiście. Przypraw żadnych nie mamy, bo 2 czy 3 dni spędziłem na jeździe. Czy to jest przygotowane? Nie. Dawaj te brokuły. Jak on to doda? Czy ona wyjmie ten słoik i odłoży go? Aha, odłożyła, bo nie mogę ich wyjąć ze środka, nie? No nie mogę. Nie mogę. Dobra, jak wezmę tu, już patrzyłem chyba, że nie mogę wyciągnąć. O, mogę otworzyć. Ta, ale nie mogę wyjąć. Dobra. To chodźmy dalej. Masz zjedz, najesz się tym. Oj, najesz się. U, kobieto, najesz się. Dobra, przejdziemy się dalej po moich włościach. Strasznie fajne miejsce, strasznie mi się podoba. I wiecie, dlaczego mi się też podoba? Dlatego, że jest w rejonie, którym ja jeszcze nie grałem. Coś tu chciałem na chatek, żeby chciałem odłożyć, bo ja się boję, żebym ich nie użył. Rabbit School, dobra. Jak powstanie kompostownik, tak. Tutaj ta łatajstwa i tu pałeczkę znalazłem, bo tutaj jest miasto, nie? Co jest, to już jest las miasto i tu ją znalazłem. Trochę tutaj było tego to. Ja tu przyjechałem wieczorem, ona była zmęczona, no ale dała sobie radę, więc elegancko. I teraz tak, mnie czeka garaż jest. Właśnie, spróbujemy naprawić tą pałeczkę, jak już tu jesteśmy. Klej do drewna, no. O, elegancko. Klej do drewna. Dobra. I teraz tak, ona jest pracownikiem budowy, konserwacja krótkie obuchy, masonery i stolarstwo. I te cechy, które ma, no wiadomo, dlaczego ona jest pracownikiem budowy, a nie na przykład, nie wiem, byłym żołnierzem, tak? Mnie teraz czeka rozpakowywanie, sortowanie, układanie i tak dalej, i tak dalej. I powiem wam teraz, dlaczego laguje mi Ela, bo kolega Truposzek napisał w komentarzu, jak zwykle nieoceniony kolega Truposzek, pozdrawiam serdecznie, że jego przyczepa załadowana po brzegi również mu laguje, czy tam przycina, tak? Czy spadek FPS-ów jest. No właśnie, i wydaje mi się, że to o to chodzi, że w mojej kuchni jest mnóstwo rzeczy, bo ja mam zapełnione szafki po brzegi i w momencie, w którym ja tutaj chodzę, ta gra nie jest płynna, dlatego że ta przyczepa też jest załadowana. Jak odejdę, To już się uspokaja, nie? Takie ruchy nie do końca płynne postaci to wynikają z mojej klawiatury już nie do końca ogarniającej. Także to tyle chciałem w sumie nagrać, tak, bo czekamy na Elę. Ja tam próbowałem grać, ale no w tej kuchni ugotowanie, powiem wam, gulaszu to jest wyzwanie, nie? Może wyjdzie aktualizacja, może jakiś moder się ulituje i coś wypuści jakiegoś moda. Jeszcze gdzieś czytałem w komentarzu, że to Common Sense powoduje, ale nie, wyłączyłem Common Sense'a, robiłem testy na niej. Tutaj już się przycina, tak? Prawdopodobnie jak dochodzę do tej przyczepy, paskudną tą fryzurę masz, kobieto, chciałem zauważyć. Weź, zwiąż te włosy. O proszę, od razu lepiej, widzisz? No pewnie, od razu lepiej. Jak chcesz, to potrafisz, kobieto. <laughs> Dobra. To co, ja teraz... A, i powiem wam jeszcze, jakie są plany. Jesteśmy tutaj. Tu już byłem, bo czegoś szukałem. Tak, plany są takie, że będziemy się wyprawiać do Irvington, tak? Irvington? Irvington. Ale first things first, tutaj jest mnóstwo zombie i tu jest, pamiętam, u kogoś widziałem genialne miejsce, które chciałbym zobaczyć, więc zaatakujemy to miejsce. I tu jest kolejne genialne miejsce, tu jest złomowisko, słuchajcie, tu. Fajnie to wygląda, fajnie to jest zrobione. Zapasy... Jakie zapasy? Rolnicze. Mamy. Tu balę drewna znalazłem na samochodzie, tym pierwszym, który zniszczyłem kompletnie, bo niestety jazda u mnie jest masakryczna. Jakiś karabin z celownikiem optycznym, ta. Czego ja szukam? Zapasów, nie? Rolniczych. Aha, w torbach, bo tam sklep napadłem ogrodniczy, nie? Także mamy bazylię, kalafior. Czy jest coś typu ziemniaki, bo to by nas mocno interesowało. I słodkie ziemniaki, bo one strasznie długo. Instrukcja obsługi agregatu znaleziona pierwszego dnia. Mam taką postać w West Point, którą 30 dni szukałem instrukcji. Znaczy on już nie jest w West Point, bo on wyjechał z West Point, to był błąd duży. 30 dni szukałem obsługi instrukcji agregatu i nie znalazłem, słuchajcie. Wszystko mi pogniło, co zabrałem. Naprawdę nie mam nasion ziemniaków. No dobra, pojeździmy po okolicznych farmach, to się... A zaraz, zaraz. Aha, ja wiem. Z ziemniaków można wyciągać... A nie, ziemniaki można sadzić tak same, niepotrzebne są nasiona. Dobra, to jak znajdziemy ziemniaki, to będziemy sadzić. Więc to tak tyle informacyjnie. Ja teraz rozpakuję to, bo mam już duże sklepowe półki. Mam chyba dwa wieszaki na ubrania, więc jeszcze ten. I jak będziemy jechać na wyprawę, to z tą przyczepką i będziemy zwozić meble. I tu będzie nasza baza. Jak to będzie wyglądało, zielonego pojęcia nie mam. No tam z tyłu tutaj na pewno będą uprawy.
A gdzie będą zwierzaki? Nie wiem. No wypadałoby nad wodą, nie? Żeby mogły se pić w razie czego, ale tak średnio mi się to wydaje. Będę latał. Tu może jakoś dokleimy do garażu. Jakby to jakoś miało ręce i nogi, nie? Tu strefa upraw. Albo może nawet tak na równi z tym garażem, tu. No, bo trzeba kurnik, bo kury to podstawa i jakąś krowę, chociaż z jedną, żeby to mleko dawało, bo wyzwanie nadal aktualne. Elką jestem bardzo blisko. Ja jestem pewny, że jak wbiję piąty poziom gotowania, to mi skoczy ta kanapka. Ale pojawiła się dodatkowa aktualizacja mojego celu. Ale to może nie będę mówił, żeby nie zapeszać. Dobra, słuchajcie, to tak na razie tytułem wstępu. 9 dni, 277 zombie. No mówię, większość 2 czy 3 dni to straciłem na... Znaczy straciłem, no nie straciłem, bo sobie jeździłem. A, to już nazwoziłem jakieś rzeczy, dobra. Siekierki mamy tylko takie, nie mamy żadnej dużej. Lasu tu w okolicy jakoś blisko nie ma, ale mamy bardzo dobry samochód, w sensie on nie wygląda, ale on ma 90 chyba coś silnik, nie? Tylko że już został obity, bo no niestety w pewnych miejscach nie dało się omijać tego wszystkiego. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka, gdzie będziemy atakować, szturmować tu nieopodal miasteczko. Dzięki i cześć. A jeszcze mi się przypomniało, że nie powiedziałem o tym RV Interior. Twórca moda w opisie na Steamie powiedział, że napisał, że żeby mod działał, mod musi być odpalony w pierwszej kolejności przed wszystkimi modami. Ściągnąłem taki program, znaczy moda, Mod Loader on się nazywa i ustawiłem tego RV Interior, że odpala się pierwszy. Wszystkie mody będą w kolekcji, ta kolekcja będzie mieszana z poprzedniej, tak jakby powiedzmy, no LK nie jest zakończona, bo ja chcę do niej wrócić, ale no póki nie naprawią, to gramy Jadwigą, Grażyną, przepraszam. Tak, także mod musi być ustawiony, mod się nazywa Mod Loader, tak, i trzeba ustawić RV Interior jako pierwszy. Dobra, tyle. Dzięki.